Wstydu! Hańba! Hańba!
Hańba!
Jestem posłem na Sejm! Jestem posłem na Sejm! Jestem posłem na Sejm!
Ja jestem konsulem generalnym.
Jestem posłem na Sejm! Jestem posłem na Sejm! Jestem posłem na Sejm! Nie wstyd ci? Nie wstyd ci? Nie wstyd ci? Nie wstyd ci?
Pani powinna być wstyd.
Nie wstyd ci? Nie wstyd ci?
Pani powinna być wstyd.
Nie wstyd ci? Nie wstyd ci? Nie dotykaj mnie!
Pani powinna być wstyd.
Nie dotykaj mnie! Nie dotykaj mnie, barbarzyńco i obrońco Putina!
Wynocha stąd. Wynocha stąd. Wstyd dla pani.
A gdzie jest policja? Gdzie jest policja?
Dzień dobry, moi drodzy. Ten oto fragment obejrzałam kilka razy, nie dowierzając własnym oczom. To ma być posłanka, reprezentantka wielu Polaków? Na prawie 40-milionowy naród wybiera się niecałe pół tysiąca parlamentarzystów, najlepszych w społeczeństwie, aby oni w naszym imieniu zmieniali polską ziemię według obietnic wyborczych. A czy ktoś te obietnice spełnia? Nigdy żadna partia rządząca nie została z tego rozliczona, bynajmniej za ponad 30 lat ja czegoś takiego nie pamiętam. Ostatnie 2 lata bardzo wyraźnie pokazały wszystkim, kto jest kto. W czasach spokojnych każdy zajmował się swoim życiem, swoimi sprawami. Spawacz spawał, piekarz piekł, malarz malował, lekarz leczył, nauczyciel uczył. Aby wszystko sprawnie działało i aby każdy z nas mógł zajmować się tym, co lubi i potrafi najlepiej, wybiera się parlament, partię rządzącą, rząd, senat. To naród wybiera, naród daje mandaty. To poseł ma służyć narodowi, bo to naród go utrzymuje, a nie na odwrót. Ale jak widać, komuś coś się w głowie poprzestawiało. Proponuję Państwu obejrzeć to nagranie w całości, link w opisie, aby zastanowić się, czy na pewno my, uważający się za ludzi mądrych i rozsądnych, wybieramy takich oto posłów. Kolejne wybory już niebawem i to, jak tym razem zagłosujemy, będzie świadczyło o naszej inteligencji narodowej. Więc, kochani, słuchajmy, obserwujmy i miejmy oczy szeroko otwarte.
Wracając do obchodów 9 maja, w Rydze, stolicy Łotwy, wydarzyło się coś niesamowitego, pokazujące, że żadna władza z narodem nie wygra. 9 maja do pomnika wyzwolenia Rygi przez Armię Radziecką, aby oddać hołd wdzięczności i złożyć kwiaty, przez cały dzień szli ludzie. Mówią o nawet 100 tysiącach odwiedzających to miejsce tego dnia. Ale już rano, 10 maja, kwiaty, które zostawili u pomnika, zostały w bestialski sposób usunięte. Wywołało to ogromne oburzenie w sieciach społecznościowych, po czym ludzie znowu się udali do pomnika i przynieśli tam jeszcze więcej kwiatów.
Возлагали цветы именно в честь Дня Победы. Политики Латвии решили, признали День Победы днем скорби и памяти жертв Украины. Но даже в Киеве вчера был День Победы. Может быть, чуть менее, чуть более, наверное, масштабный даже, наверное, чем этот. Здесь вчера было 100 тысяч человек и, соответственно, наверное, 300 тысяч цветов минимум. То есть тонны цветов люди положили в День Победы. И, как вы знаете, власти Латвии, исполнительная дирекция, эти цветы убрали сразу же на утро бульдозером. Свежие цветы растоптали, раздавили. Вот. Поют песни. Поет песни. Как зовут тебя? Молодец, Александр, спасибо. Вот вообще.
A parę dni temu natknęłam się na takie oto nagranie poświęcone Dniu Zwycięstwa sprzed 12 lat.
Panie i panowie, przyjaciele Rosjanie. Dziś 9 maja 2010 roku. Na Placu Czerwonym miał stać mój ukochany brat, prezydent Polski Lech Kaczyński. Wiem, o czym by myślał, patrząc z dumą na defilujących polskich żołnierzy. Myślałby o milionach żołnierzy rosyjskich, którzy polegli w walce z niemiecką III Rzeszą. Ale myślałby także o Katyniu. Myślałby o zbrodni, która 70 lat temu tak bardzo podzieliła nasze narody. Wiem, że w ziemi rosyjskiej leżą miliony ofiar stalinowskiego terroru. Rosjan, przedstawicieli innych narodów. Wiem, że stalinizm i ostateczne rozliczenie stalinizmu jest problemem obydwu naszych narodów. I wiem jednocześnie, że nowe można budować tylko w oparciu o prawdę. Że musimy tą prawdę poznać nawet wtedy, jeżeli jest ona bardzo bolesna.
Polacy pamiętają ciosy i kule zbrodniarzy z NKWD. Ale pamiętają także, że w tym strasznym czasie od bardzo wielu Rosjan spotykała ich pomoc. Pamiętają, że wielu Rosjan potrafiło podzielić się tym, co mieli, choć mieli bardzo, bardzo niewiele. Ja sam wiem, że mój dziadek Aleksander Kaczyński usłyszał od Rosjanina: Aleksandrze Piotrowiczu, biegijcie. I dzięki temu uratował moją babkę, mojego ojca i siebie. 10 kwietnia tego roku doszło do wielkiej tragedii. Odruch współczucia i sympatii milionów Rosjan został przez Polaków dostrzeżony. Został dostrzeżony i doceniony. Dziękujemy za każdą łzę, za każdy zapalony znicz, za każde wzruszające słowo. Są w historii takie momenty, które potrafią zmienić wszystko, które potrafią zmienić bieg historii. Mam nadzieję i taką nadzieję ma także miliony Polaków, w tym także i ci, którzy popierali Lecha Kaczyńskiego, że taki moment nadchodzi, że dojdzie do tej wielkiej, potrzebnej zmiany. Dla nas, dla naszych dzieci, dla naszych wnuków.
Pamiętam dokładnie tamte czasy i wzruszające komentarze Rosjan w internecie, pełne smutku i najszczerszych wyrazów współczucia dla całego narodu polskiego. Płakałam ze wzruszenia i miałam wtedy nadzieję na przyjaźń tych pięknych i wielkich słowiańskich narodów, rosyjskiego i polskiego. Dziś niestety już nie mogę odnaleźć ani tych nagrań, ani tych komentarzy. 12 lat temu, po tragedii smoleńskiej, po raz pierwszy usłyszałam piękną rosyjską piosenkę, która ogromnie mnie wtedy wzruszyła, jak i bardzo ciepłe komentarze pod nią Rosjan, Białorusinów, Ukraińców, Moldawian, Gruzinów i ludzi wielu innych narodowości władających językiem rosyjskim. Oto ona. Pozdrawiam myślących.
Здравствуй, Польша, сколько лет я мечтал об этой встрече, и небес неяркий свет, и костелов старых свечи, Будет память крови древней, всплывают лица, руки, жесты, платья, кружева манишек. Вишневецкий князь седло татарское садится, и усы расправив юный лоб, целует мнишка. Впереди поход и ссоры и раздоры позабыты, панночкины слезы рыцари не остановят, и лежат на снежном поле после битвы вперемешку и холопы, и монголы, и панове. Здравствуй, Польша, сколько лет мне звучали вдохновенно и Мицкевича сонет, и мелодии Шопена. Помнишь то и пьянящий цвет лодзинских закатов, что налила в бокал богемский Александр рукой узкой, и слова одни и те же повторяли брат за братом. Александр сказал на польском, а Адам сказал по-русски. Я и сам не знаю, чей я люблинский или курский, раб царя или рыцарь Речи Посполитой, пишет между строк и слез Ивану смелый Курбский, этими ли плачами все земли польские политы. Здравствуй, Польша, сколько лет мы идем с тобой друг к другу, сколько крови и побед повторяется по кругу. Фердинанд, ссоры гитару вы оставили в Мадриде, и в Париже, и в Смоленске музыка мешала. Вы поход в Россию еще раз успешней повторите. И Стендаль пришел в Москву через Варшаву. Я к земле и горькой, и прекрасной тихо припадаю и целую кровь парней краковских и вятских, и молю судьбу, пусть вечно нам подарит не копать земли, не прятать в ней сердец солдатских.
Здравствуй, Польша, сколько лет я мечтал об этой встрече. Вот небес неяркий свет, вот костелов старых свечи.